Witam Państwa, jest ze mną dzisiaj Marcin Kozłowski. Na razie niestety kontuzjowany, ale na pewno już nie może się doczekać powrotu do gry. Prawda, Marcin? Jak się czujesz?
Tak, dokładnie, nie mogę się doczekać do gry. Staram się wspierać drużynę z boku. Dzisiaj będę mógł nawet siedzieć na ławce rezerwowej. No, mogę powiedzieć, że jeszcze w poniedziałek mam wizytę u lekarza i mam nadzieję, że wszystko się ładnie zrasta i niedługo będę mógł wrócić na boisko i pomóc drużynie.
Czy mamy już jakieś wstępne prognozy, kiedy możesz wrócić do treningów?
Myślę, że od następnego tygodnia będę już mógł trenować na siłowni. No i za 2 tygodnie myślę, że wejdę na boisko powoli, będę truchtał, coś tam dotykał piłeczki, więc myślę, że tydzień przed derbami będę już mógł trenować normalnie z drużyną i walczyć o miejsce w składzie. Mam taką nadzieję.
Mimo kontuzji jesteś blisko drużyny, tak? Jesteś cały czas przy drużynie. Powiedz, jaka atmosfera w zespole, bo w lidze udało się przełamać tą niemoc po dwóch remisach, ale trener nie do końca był zadowolony z postawy w meczu pucharowym. Jak wygląda atmosfera w drużynie w tej chwili?
Atmosfera drużyny jest na pewno bardzo dobra. Wygrany mecz z Ursusem na pewno nas jeszcze bardziej podbudował, bo zagraliśmy bardzo dobre spotkanie. No mecz z Borutą nie wyszedł, na pewno nie zagraliśmy tak jak zakładaliśmy, tak? Boruta ZG stawiła nam, można powiedzieć, dość wysoki opór, tak? Nie spodziewaliśmy się tego, no ale wygraliśmy ten mecz i myślę, że kolejne etapy Pucharu Polski również będziemy wygrywali oraz mecze w lidze i będziemy się pieli do góry.
A jakie przeczucia dzisiaj przed Huraganem? Nie jest to drużyna, która w lidze dużo by znaczyła, u siebie też nie gra ostatnio najlepiej. Jak myślisz, jak będzie dzisiaj?
Ja myślę, że będzie pewna wygrana Widzewa, obstawiam wynik 5-1 dla nas.
Super, tego się trzymamy, dzięki wielkie.